Jesteśmy już po ósmej sesji T V Projektu. Na każdej z nich tancerze nie tylko szlifują formę i technikę tańca, ale mają również zajęcia, które są absolutnie niezwykłe. Mówię o zajęciach aktorskich. Ich celem jest to, żeby nabrali siły, pewności, a przede wszystkim umiejętności wyrażania samego siebie. Zobaczcie, jak wyglądają te zajęcia.
To jest fantastyczna grupa, która ma w sobie mega duże możliwości i zapału do tego, żeby być totalnie autentycznym na scenie i nie bać się niczego. Jak się czujesz?
Ogólnie super, ale w ogóle jakby nieświadomości była.
Mm. E, w braniu musicie być tak odważni, totalnie odważni na to, że może się nic nie wydarzyć. Wtedy się wszystko wydarzy. Żeby dostać energię, musisz się obnażyć ze wszystkich swoich słabości. Dzisiaj dotknęli, jak bardzo można dotknąć pewnego smaku bycia sobą. Większość ludzi rozumie granie poprzez kuglarstwo, takie jak będę grał. Nie, dla mnie granie jest właśnie poprzez transformację. Cały czas jestem sobą, nigdy nie tracę siebie.
I te zajęcia na pewno nas tak pootwierały na, na, na siebie. Pokażę ci wszystko, co najlepsze, to co potrafię, zrobię gwiazdy szanse, no takie po prostu pokazywactwo, a to Bardzo często tak naprawdę pauzą albo prostym ruchem można dać dużo więcej, zrobić dużo większe wrażenie.
Uwolniliśmy się od oceny kosztem tego odczuwania tego, co mamy w środku.
Okay.
Więc skupiliśmy się na sobie i na, na odczuciach własnych, a nie na tym, co, co ona powie albo co on, jak się...
Tylko że ja cały czas myślę, co myślą inni. Jak ja tańczę, cały czas myślę, co on pomyślał o mnie. A może źle zatańczyłam. I tutaj dzisiaj, jak zamknęliśmy te oczy, to tak wreszcie miałam taką okazję, kurde, mówię, wszyscy tańczą, tańcz dla siebie, rób tam w dupie mi to, co myślą inni. Naprawdę, mi to jest tak potrzebne, bo ja strasznie analizuję wszystko.
Jaki po prostu potencjał macie? Totalnie potencjał, no. I to jest jeszcze minimum, to jest minimum. Hmm?
Chcę po prostu podziękować, powiedzieć wielkie dzięki i to wszystko, co jest powiedziane, kumuluje się we mnie i dziękuję.
My też.
Myślę, że dzisiejsze zajęcia aktorskie były dla nas wszystkich bardzo pomocne. Zaledwie po trzech godzinach bardzo się wszyscy otworzyliśmy. Na początku była duża niepewność, nie wiedzieliśmy za, za bardzo co robić. Natomiast takie kilka godzin po prostu zmieniło nasze postrzeganie i każdy chyba, myślę, że bardzo mocno otworzył się. Bardzo nam były potrzebne te zajęcia, jesteśmy po prostu zachwyceni.
Adam Krawczyk przeniósł nas w zupełnie inny świat tańca, bo świat teatru tańca, emocji, improwizacji, zupełnie czegoś innego niż tańczymy na co dzień. Mieliśmy szansę pracować parami, obserwować się nawzajem. Myślę, że troszeczkę zdjęliśmy z siebie taką warstwę wstydu, nabraliśmy dużo pewności siebie i każdy coś z tego zyskał.
Widzieliście już prawdziwe zajęcia aktorskie w naszym projekcie. Tancerze musieli się otworzyć, przełamać, wyrazić tak naprawdę całego siebie. A teraz przed nimi kolejne wyzwanie, kolejna audycja do największego polskiego festiwalu. Ale o tym już w następnym odcinku.